Witam Cię, Mirku, Mirosław Wolszczak z nami, a kiedyś judoka, teraz sumita i jeszcze więcej. Powiedz, zaczynałeś karierę swoją sportową z judo, najpierw Gwardia Wrocław, potem Śląsk Wrocław. Powiedz nam o swoich sukcesach w judo.
No, karierę zaczynałem jako młody chłopak w wieku praktycznie 8 lat w Gwardii Wrocław. Później zmieniłem klub na Śląsk Wrocław i tam nastąpił ten taki szczytowy moment mojej kariery. Udało mi się zdobyć w zasadzie 11 medali indywidualnie na Mistrzostwach Polski we wszystkich kategoriach wiekowych, poczynając od młodzika, kończąc na kategorii seniorów, także w kategorii Open seniorów zdobywałem medale, reprezentowałem Polskę w Mistrzostwach Europy juniorów, w Pucharach Świata juniorów i seniorów. Także troszeczkę tych sukcesów było przez w zasadzie już 18 lat kariery mojej na matach judo.
A jesteś jeszcze czynnym zawodnikiem judo, czy już w tej chwili dajesz sobie spokój z tą dyscypliną?
Zajmuję się judo jako trener, prowadzę zajęcia w Śląsku Wrocław z kilkoma grupami naborowymi i także sam trenuję, ponieważ no ciężko jest się rozstać z ukochaną dyscypliną, dlatego wchodząc na trening jako trener zakładam judogę i uczestniczę w treningu tak samo jednocześnie jako zawodnik, czyli sparuję z zawodnikami, walczę z nimi. Co do startów w normalnych kategoriach wiekowych, to w zasadzie mobilizuję się raz czy dwa razy do roku na zawody tutaj najwyższej rangi krajowej, czyli na Mistrzostwa Polski Seniorów. W tym roku startowałem też i udało mi się zająć jeszcze siódme miejsce. Wygrałem dwa pojedynki, także jeszcze się nie daje młodzieży.
Twoim największym sukcesem chyba w karierze judo jest Mistrzostwo Świata i Mistrzostwo Europy w kategorii Masters, czyli w tej najmłodszej kategorii Masters, czyli pomiędzy 30 a 35 rokiem życia, tak? Dobrze mówię? 30, 35.
No tak, to jest taka ciekawa sprawa. W zasadzie na zakończenie kariery już takiej wyczynowej w judo nie przestałem trenować, dalej, dalej, dalej wyczynowo uprawiałem sport i pojawiła się możliwość wystartowania w zawodach rangi mistrzowskiej w kategorii Master, czyli w kategorii dla zawodników powyżej 30 roku życia, która jest dzielona na odcinki takie wiekowe co 5 lat. No ja z racji swojego wieku startowałem w tej najmłodszej kategorii wiekowej, czyli między 30 a 35 rokiem życia. Po raz pierwszy wystartowałem w Niemczech w 2007 roku na Mistrzostwach Europy, gdzie doszedłem do ścisłego finału. No niestety w finale uległem zawodnikowi gospodarzy i zająłem drugie miejsce, czyli tytuł wicemistrza Europy.
Natomiast w następnym roku już było znacznie lepiej. Wystartowałem w Mistrzostwach Świata, które odbywały się w Brukseli i tam stanąłem już na najwyższym stopniu podium, pokonując po drodze m.in. zawodników z Brazylii, z Węgier, z Francji, takich zawodników, którzy już mieli w swoim dorobku także starty w Pucharach Świata seniorów i w wielu innych imprezach. No i sukces ten potwierdziłem na Mistrzostwach Europy, które odbywały się w Pradze w tym samym roku, gdzie też zdobyłem złoty medal, pokonując także wielu, wielu tytułowanych zawodników, między innymi bardzo mocnego Rosjanina, w finale zawodnika gospodarzy, co wiadomo było ciężkim zadaniem. Także w jednym roku udało mi się zdobyć tytuł i Mistrza Świata, i Mistrza Europy w kategorii Masters.
Powiedz mi, jak to jest? No, oczywiście to nie są te zawody Masters, to nie są te zawody najwyższej rangi, ale jesteś mistrzem świata i Europy, prawda? Znaczy byłeś, bo to było 2 lata temu, półtora. Jesteś praktycznie anonimową postacią. Jak to się tak dzieje, że te sporty walki są wciąż tak mało popularne?
No, judo, jak wiemy, jest sportem dość mało popularnym ogólnie, w zasadzie poza takimi postaciami jak Legień, Nastula czy Kubacki. O zawodnikach tego drugiego garnituru wiemy niewiele i mało słyszymy. Nie pokazuje naszych zawodów niestety telewizja, nawet tych zawodów najwyższej rangi. Nie ma nas w prasie, nie ma nas w innych mediach. Natomiast niech sam fakt świadczy o tym, że jest ten sport popularny na świecie i w innych kręgach, chociażby na Mistrzostwach Świata, w których walczyłem, startowało 1100 zawodników z 30 bodajże chyba 6 czy 7 krajów. Na Mistrzostwach Europy prawie 700 zawodników też z wielu, wielu krajów. Także świadczy to o tym, że to judo jednak jest popularnym sportem. No tylko w naszym kraju zawodnicy coś nie mogą się przebić medialnie. Dodam tylko, że na zawodach, w których startowałem, między innymi gdzie wygrywałem z Rosjaninem, to ekipa Rosji przyleciała rządowym samolotem z państwowych pieniędzy, które prezydent Putin sponsorował, także nie jest to zabawa, są to poważne zawody i wiele reprezentacji podchodzi do tego poważnie.
Niejako tradycją stało się, że teraz w Polsce, że byli zapaśnicy, judocy, po zakończeniu swoich karier zaczynają karierę w sumo. Ty poszedłeś tą samą drogą i też tam parę sukcesów masz na koncie, prawda?
Tak, sumo zainteresowałem się już jakieś 10 lat temu. Tutaj za namową kolegów z zapaśniczej sekcji Śląska Wrocław pojechaliśmy na zawody. Na pierwszych zawodach udało mi się od razu rangi tutaj Mistrzostw Polski od razu zdobyć medal. Dotychczas w swojej karierze zdobyłem, żeby nie skłamać, chyba indywidualnie 8 już medali Mistrzostw Polski seniorów.
Kilka medali zawodów Pucharu Świata, także radzę sobie nieźle. No cóż powiedzieć, sumo jest idealnym sportem na przedłużenie kariery dla judoki czy dla zapaśnika, gdyż wymaga może troszeczkę mniej kondycji takiej fizycznej. Liczy się tutaj szybkość, liczy się siła, ale także bardzo dużo doświadczenie, które mogliśmy zdobyć wcześniej na matach właśnie judo czy zapasów.